Także tu, tu, tutaj największe
A teraz
mało tyle.
No.
Nie ma co ukrywać. I to często niemałe wyniki.
Brama. Młodziane zagranie. To jak można co mecz skład zmieniać?
No nie, no dwóch, trzech dochodzi co chwilę.
Wiesz, za tydzień nie będzie Sudary, Kamyka, to znów ktoś inny będzie, nie?
Aha, no tak. O.
I tak, kurde.
Coś może z
E, no z Jordankami grali, tak?
Co?
Z Jordankami grali, dwa jeden przegrali.
Przegrali?
Jo, bo to już no, grali dwie albo trzy godziny temu, to no, no to tak kojarzę właśnie.
O trzynastej chyba grali. Ale bramkarz się przewrócił to. Zaraz żółtą gościu dostanie, trzeba będzie gadał. Zero, jo? Bramkarz chyba się nie, nie ogarnął. No. Szukać bramkę trzeba. Ale wsadził z daleka, ładnie. Zobacz. Minuta, dwie bramki. To bramkarz strzelił, a podawał ten się odwrócić nie widzę. Nie? Tak wyszło, że tam się zebrali, bo Brzozowski wzięli chłopaków.
No tam kogoś, a no, no i uratowali grę, znaczy grę, no.
Sam. Poszedł jak strzała.
Podejdź! Podejdź! Teraz za nim, Kamil, za swoim! Za swoim, Kamil! Podejdź, podejdź, nie daj się na Nie cofaj się! Piła ekstra! Brawo! Super! Bęcik! Super! Zadaj! Pomóż, pomóż! Uwaga! Przewagę, uważajcie, mają przewagę! Kamil tu, Kamil tu, Kamil, niż. Mara będzie kręcił, podej ma nie ma z kim.
Podaniem?
No, może.
Dobrze, no. Gramy, gramy swoje. Kamil, Kamil, Kamil! Jest Węcik jeszcze, jest Węcik jeszcze!
Kurde.
Przewaga jest! Patrz, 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 patrz! Młody! Teraz, teraz!
Jesteśmy z tyłu!
Rośnie, rośnie, rośnie! Teraz! Do przodu! Wywal! Tak, Eryk, plecy!
Nic nie było, graj.
Mamy znowu jest przewaga!
Ale pierdolę.
Uwaga, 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 cały czas! Jeszcze raz. Szeroko i do środka jeden! Do środka! Graj! Graj! Graj, Eryk! Ale jeszcze chwila, jeszcze chwila. Leci! Możecie się zamienić? Dobra, Filip, jeszcze chwilę do przodu i zamiana.
Kurwa dupy dał teraz sędzia.
Ale bo to jest właśnie to, z naszej perspektywy inaczej. A tam on nie widział, no bo nie widział, no bo jak miał widzieć?
Ale kurwa, coś ty widziałeś po, po pewnym momencie nawet.
Ale- Znaczy ja nie widziałem, ja widziałem po minie, ale, ale zwróć uwagę, że on był kątem w naszą stronę. On widział tył.
Kurwa, wsadził dwadzieścia dwa. Sprawiedliwości stało się zadość.
A oni zrobili tą przewagę.
Jak?
Ja nie widziałem. Była ręka?